Ciężarówka z niedawnych czasów, którą zajmiemy się dziś, to Renault Midlum. Co opowiedzą o nim nasi eksperci? Co sobie cenią w tej ciężarówce? Zobaczcie i posłuchajcie.
Bogactwo dostępnych wersji e, sprawia, że ten samochód spełnia różnorodne wymagania. Jednakowoż przeznaczony jest stricte do zadań dystrybucyjnych, przy czym to, że oferowany jest w różnych wersjach zabudów, sprawia, że doskonale radzi sobie też jako wersja budowlana.
Na podwoziu Midlum zabudowano trójstronną skrzynię samowyładowczą i żuraw hydrauliczny. Dzięki takiemu mariażowi powstał bardzo uniwersalny pojazd.
Dzienna kabina, jaką ma do dyspozycji kierowca, jest obszerna, można powiedzieć, że obszerna i wygodna. Przewidziano miejsce dla trzyosobowej załogi, ale gdy jest dwóch na przykład, czy jeden kierowca sam, to środkowe miejsce można klapnąć i zrobić z tego stolik.
Nietypowy dla pojazdów ciężarowych był wygląd zegarów. Kolor niebieski jest rzadko spotykany w tych samochodach, ale jednak jest to miłe dla oczu.
W kabinie znajduje się sporo schowków na dokumenty czy różnego rodzaju osobiste przedmioty. Wejście do kabiny też jest wygodne, a to za sprawą szerokich drzwi, które otwierają się pod bardzo dużym kątem. Wygodnie się wchodzi, także dzięki stopniom antypoślizgowym.
Prosta i funkcjonalna deska rozdzielcza nie rozprasza uwagi kierującego. Wskaźniki są czytelne, a ich oznakowania nie powinny wzbudzać wątpliwości.
W Midlum pracował spory, sześciolitrowy silnik dający dwieście pięćdziesiąt sześć koni mechanicznych mocy. Jednostka była trwała i elastyczna, a zastosowany układ recyrkulacji spalin E G R ograniczał emisję szkodliwych związków do atmosfery.
Pojazd bardzo sprawnie poruszał się po drodze. Ze względu na jego zastosowanie raczej nie czekają go dłuższe przebiegi. A jednak nie znaczy to, że się do nich nie nadaje. Można jechać i jechać. Z drugiej strony zwarte wymiary auta czynią go niezłym wspólnikiem firmy budowlanej. Szczególnie tam, gdzie jest ciasno.
Racja. Midlum świetnie poradzi sobie na osiedlowych uliczkach, dostarczając na przykład kruszywo, piasek, żwir.
niemalże pod drzwi. Podobnie będzie także w przypadku różnego rodzaju innych prac, chociażby rekultywacji.
Z kolei zabudowany za kabiną żuraw hydrauliczny e, pozwala na załadowanie e, bez oglądania się na jakąkolwiek pomoc. Tak samo jego wartość wzrasta jeszcze na placu budowy, gdzie może też służyć do samodzielnego rozładunku.
Trochę zastanawiająca jest ta duża kabina, jak na ciężarówkę budowlaną, ale na placu budowy, gdzie nie ma zaplecza socjalnego, to, to a w sam raz jest super. Bo jest barakiem, gdzie można się schronić przed deszczem, wiatrem lub śniegiem.
Kabina Global to także fajne biuro. Jest sporo miejsca na dokumenty, a dobre wyciszenie pozwala prowadzić spokojnie rozmowy telefoniczne. Przy czym jej biały kolor to mały negatyw, ponieważ szybko się brudzi.
Ale żółty lubią muchy i szybciej widać na tym odcieniu lakieru wszelkie rysy. A w przypadku Midlum duże, gładkie powierzchnie blach dawały sporą możliwość na oklejenie reklamami użytkownika.
Wracając do takiego biurowego charakteru kabiny Midlum, warto wspomnieć o tym, że pojawiła się ona w czasach, kiedy we Francji trwała wielka rządowa kampania społeczna mająca na celu wzbudzenie przedsiębiorczości w społeczeństwie. No i ktoś, kto decydował się na taką ciężarówkę, to jednocześnie razem z jej kabiną miał już swoją przestrzeń biurową.
Od razu widać, że to pojazd dla kierowcy właściciela. Taki to nie ma czasu prowadzić biura w budynku. Rano bierze pracowników, materiały budowlane, jedzie na budowę. Oni idą do pracy, a on się później zamyka w szoferce i prowadzi tak zwane prace biurowe i dzwoni.
Sam sobie sterem, żeglarzem, okrętem, chciałeś powiedzieć, ale taki właśnie był Midlum. Do dziś wielu jego braci dzielnie służy w budownictwie. Jego niewielkie wymiary umożliwiają dotarcie tam, gdzie duży samochód nie wjedzie. Mocny, ekonomiczny silnik i wygodna kabina sprawiają, że bez obaw można się nim wypuścić także na dłuższą trasę. A jaki pojazd pokażemy następnym razem? Oglądajcie, to zobaczycie.